A z nami są przedstawicielki Wydziału Zarządzania Agnieszka Choczyńska i Zuzanna Piwowarczyk. Cześć.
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 Zobaczyłem ofertę waszego wydziału. Nie ukrywam, że Wydział Zarządzania jako tako od mojej działki już jest coraz bardziej odległy w tych kolejnych, które się pojawiają. Ja jestem fizykiem z wykształcenia. Ma w swojej ofercie takie kierunki jak informatyka i ekonometria, zarządzanie i zarządzanie inżyniera produkcji. Po raz kolejny mamy do czynienia z kierunkami, które nie bardzo przystają do tego, do czego uczniowie szkół średnich, zwłaszcza liceów, przywykli w tym podziale na klasyczne przedmioty. Powiedzcie w takim razie coś więcej o tych kierunkach.
Tak, to kiedy mówimy o informatyce i ekonometrii, to pewnie warto najpierw wspomnieć, czym jest ta ekonometria. Tak najprościej mówiąc, to jest zastosowanie takich statystycznych metod do empirycznego badania ekonomii czy gospodarki. Więc tutaj tym kierunkiem staramy się z jednej strony uzbroić studentów w matematyczną wiedzę, w te modele, a z drugiej dać im też narzędzia informatyczne, które pozwalają zastosować to w praktyce na dużych zbiorach danych, które generalnie spotykamy w gospodarce, w ekonomii. Więc na tym połączeniu właśnie statystyki i informatyki opierają się takie popularne, współczesne dziedziny jak na przykład uczenie maszynowe czy sztuczna inteligencja. Więc na pewno są to rzeczy, które wiele osób interesują i które nasi przyszli studenci będą w stanie spróbować własnoręcznie przeprowadzić, ale też oczywiście uczymy tutaj bardziej klasycznych modeli ekonometrycznych.
Ja powiem trochę o zarządzaniu i zarządzaniu i inżynierii produkcji. Zacznę od zarządzania, bo myślę, że to jest taki kierunek, że dużo z nas go wybiera, coraz jest bardziej popularny, a nie bardzo wiemy, co się za tym kryje. No, wprowadzę cię, bo widzę, że jesteś bardzo ciekawy. Na zarządzaniu my robimy trochę wszystko tak naprawdę, ale to nie znaczy, że nic my nie umiemy, no nie przesadzajmy. Zaczynamy od finansów, no wiadomo, finanse, pieniądze, liczenie, też matematyki trochę mamy. Mamy też marketing, czyli tutaj szkolimy takich pięknych na przykład przedstawicieli, tutaj reprezentantów naszej uczelni, jak się dobrze prezentować, ale też jak prowadzić media społecznościowe. Dlatego też na przykład dzisiaj możecie nas oglądać, bo my takie rzeczy promujemy. Mamy też przedmioty związane z zarządzaniem zasobami ludzkimi. Co to znaczy? No musimy całych tych ludzi tutaj zatrudnić, zorganizować, przypisać im zadania. No to tego też się uczymy, jak to robić poprawnie. W trakcie studiów mamy właśnie tej trochę matematyki, no bo finanse chociażby, czy jakieś ekonometryczne też rzeczy, czy ekonomiczne rzeczy trzeba jednak policzyć, więc tutaj też może ostrzegam niektórych tutaj właśnie uczniów jeszcze, że tej matematyki trochę mamy, ale mamy też dużo miękkich przedmiotów, czyli uczymy się, jak się wypowiadać, jak się prezentować, jak pracować z ludźmi w grupach.
Zarządzamy projektami, więc dzisiaj posłuchaliście bardzo dużo o różnych specjalistach z wielu, wielu dziedzin, którzy się tutaj pojawiają, którzy będą się szkolić w ramach naszej pięknej uczelni. My się uczymy, jak tymi wszystkimi ludźmi zarządzić i jak to poprowadzić, żeby wykorzystać ich potencjał. Więc naprawdę myślę, że będzie fajnie, jak się nauczycie tego wszystkiego. Jeśli chodzi o zarządzanie, inżynierię produkcji, tutaj mamy to słowo zarządzanie, które jest bardzo podobne, bo też tutaj mamy te elementy, o których wspomniałam wcześniej. Bardziej jak zarządzać produkcją, co to znaczy, jak ułożyć maszyny, jak wykorzystać już taki bardziej też potencjał takiej fabryki produkcyjnej. Więc to są tematy może trochę bliższe dla ciebie. Mamy też tam maszynoznawstwo, materiałoznawstwo, chemię, fizykę, więc tutaj mógłbyś się trochę poczuć bardziej swobodnie w tym wszystkim. Jeśli ktoś lubi takie tematy, to są studia, które oferują tytuł inżyniera jako jedyne u nas na wydziale, więc też serdecznie zapraszam. Więc może powiedzmy trochę o tych innowacjach, co tam się u nas dzieje.
Bardzo proszę, z chęcią wszyscy posłuchamy.
No dobra. No to w ramach, może ja zacznę tych naszych kierunków studiów. My oczywiście mamy koła naukowe, też staramy się być coraz bardziej innowacyjni. Jeśli chodzi o marketing, o których już wspomniałam, istnieje koło naukowe Promote Me, którego mam przyjemność być prezesem. Czym my się zajmujemy? No też idziemy z duchem czasu, idziemy z innowacyjnością. Mamy swojego TikToka z Wydziału Zarządzania, na którego zapraszamy. Mamy media społecznościowe, na które oczywiście zapraszamy. No i Agnieszka, co my jeszcze mamy, jeśli chodzi o informatykę i ekonometrię?
Tak, to kiedy TikTok czy niektóre części innych mediów społecznościowych są tworzone głównie przez studentów, więc pozwalają tak poczuć może atmosferę studenckiego życia, to też rozwijamy media społecznościowe, gdzie prowadzący zajęcia przekazują właśnie najciekawsze rzeczy ze swoich dziedzin. Ja też mam przyjemność w tym uczestniczyć i w ramach tego prowadzę kanał na YouTubie. Nazywa się on Data Driven i bardzo zapraszam, gdzie opowiadam o różnych ciekawostkach dotyczących właśnie statystyki, rachunku prawdopodobieństwa czy ekonometrii. Więc można tam natrafić na różne dziwne tematy, na przykład jak bardzo nieprawdopodobnie wyglądały oficjalne wyniki wyborów na Białorusi z punktu widzenia rachunku prawdopodobieństwa. Więc tego i wielu innych rzeczy można się tam dowiedzieć. I też z tego, co widzimy, dużo innych pracowników się angażuje w te inicjatywy, więc na naszym YouTubie można znaleźć. Widziałam na przykład ostatnio film o zarządzaniu reaktorami modularnymi, na czym się kompletnie nie znam, ale był ciekawy, więc też zapraszam.
Jeśli chodzi o tych naszych inżynierów, oni też dokładają swoją cegiełkę. Mamy tutaj koło naukowe Transpid, które i zajmuje się drukiem 3D i Hyperloopem, więc też jeżdżą na zawody, tworzą te jakieś swoje pojazdy, starają się, tak jak też inne koła na AGH, być coraz bardziej innowacyjne i nowoczesne.
Czyli jak rozumiem z tego, co słyszałem do tej pory, pytanie, gdzie mogą znaleźć zatrudnienie absolwenci waszego wydziału, no to trzeba sprowadzić do chyba tylko jednego słowa. Wszędzie. <laughs> Chyba że ktoś stanowi jednoosobową firmę i sam sobą zarządza i nie potrzebuje do tego szkolenia. Chociaż pewnie i tak mu się przyda, prawda?
To wtedy tym bardziej. <laughs>
Wtedy tym bardziej, dlatego też mamy prawo gospodarcze w ramach naszych studiów, żeby dowiedzieć się w ogóle właśnie, co to znaczy prowadzić swoją firmę, więc nawet coś takiego tutaj u nas w ofercie się znajdzie.
O, bardzo praktyczne.
No ale tak przekładając to na język, który będzie bardziej zrozumiały, znacie słowa takie jak księgowy na przykład, takie słowa jak, nie wiem, no, zarządzanie produkcją może już gorzej, ale jakiś taki specjalista od social mediów, o proszę, takie mamy zawody, jakiś, nie wiem, product owner, właściciel produktu, właściciel projektu. My też takie rzeczy możemy robić po naszych studiach. Jeśli chcesz być księgowym, chcesz być jakimś finansistą, chcesz pracować z jakimiś giełdami, to wszystko u nas możesz robić. Jeśli chcesz być rekruterem jakiejś firmy, zatrudniać najlepszych pracowników do AGH, wyszkolisz się u nas, jak to robić.
Czyli jesteście specjalistami przede wszystkim mówiącymi o tym, co znaczą te takie rozwinięte angielskie, długie nazwy zawodów i wytwarzacie absolwentów, którzy mogą podjąć w nich pracę.
Uczymy się rozumieć zdecydowanie język biznesowy. Myślę, że to powinien być osobny przedmiot u nas.
<laughs> Ale patrząc na wasze koszulki, to nie są koszulki wydziałowe, chociaż symbol AGH widzę, to jest MBA Tech. Dlaczego takie?
Zgadza się. Rozmawiamy dzisiaj o tej innowacyjności bardzo dużo. AGH też nie chce zostawać z tyłu, jeśli chodzi o biznes. Biznesowo MBA Tech, czyli studia podyplomowe już, więc może nie dla wszystkich naszych słuchaczy, ale przekażmy to dalej i powiedzmy w świat, że na AGH można rozpocząć, zwłaszcza na Wydziale Zarządzania studia od licencjatu, a skończyć już z podyplomowym właśnie dyplomem MBA. MBA są to studia dla profesjonalistów, czyli dla ludzi, którzy już pracują z jakimiś projektami, już pracują jako osoby zarządzające jakąś inicjatywą, jakimś zespołem, jakimś projektem i chcą się szkolić, być jak najlepsi. MBA Tech jest jedynym tak naprawdę w Polsce z takiego rodzaju kierunkiem. Wszędzie mamy raczej MBA takie bardzo biznesowe. AGH, jak wiemy, jest uczelnią techniczną i my też od tego nie odstajemy. Chcemy stworzyć, tak naprawdę został już stworzony, chcemy przeprowadzić dla jak największej liczby studentów kierunek studia, ofertę, która łączy te studia humanistyczne, łączy studia te ekonomiczne z tym wszystkim, co my mamy w AGH-u, czyli tą technologią, fizyką, chemią, zarządzaniem produkcją, zarządzaniem IT.
No, pachnie bardzo mocno innowacyjnością, co tu dużo mówić. To teraz, moje drogie, minuta dla was na zachętę potencjalnych kandydatów, żeby wybrali właśnie studia na waszych kierunkach.
Tak, no jak wspomniałeś, myślę, że wszystkie nasze kierunki są bardzo dobrym miejscem dla innowacyjnych ludzi. To jest najbliższe tej mieszance biznesu i zarządzania, którą się zajmujemy.
I też zależnie od tego, jakie ktoś ma preferencje, no to może wybrać właśnie albo bardziej techniczne, inżynierskie studia na ZIP-ie, albo takie bardziej matematyczne, informatyczne studia na informatyce i ekonometrii, albo może takie bardziej właśnie kreatywne na zarządzaniu, więc jest tu duży wybór. I też oczywiście, jeżeli ktoś chciałby uzyskać więcej informacji, no to zapraszamy do budynku D14 na nasz wydział. Tam cały czas też odbywają się wydarzenia związane z Dniem Otwartym.
Bardzo Wam dziękuję za rozmowę w takim razie. A Was wszystkich zapraszam przede wszystkim, jeżeli macie okazję przyjść na żywo, to zapraszam do naszych namiotów na żywo na terenie AGH, bo tam też się dzieje plenerowy dzień otwarty, tak jak tutaj wirtualny. A tymczasem przed nami na chwilę tylko powrót do bardziej inżynierskich, związanych z chemią, energetyką wydziałów. Przed Państwem Wydział Energetyki i Paliw.